Zastanawialiście się kiedyś, kto mieszka na dnie Rowu Mariańskiego? W zachodniej części Oceanu Spokojnego znajduje się najgłębsze miejsce na Ziemi, Rów Mariański z głębią Challengera o głębokości dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt cztery metrów poniżej poziomu morza. Rów ma przekrój w kształcie litery V, strome zbocza i nierówne dno o szerokości od jednego do pięciu kilometrów. Ale od czasu, kiedy w tysiąc osiemset siedemdziesiątym piątym roku odkryto Rów Mariański, ludzi wciąż nurtowało pytanie, kto mieszka na jego dnie? Chcesz poznać odpowiedź? To zakładaj skafander do nurkowania, rozpoczynamy zanurzanie. Naszym pierwszym przystankiem będzie głębokość stu metrów. To głębokość, na której dużą część życia spędza płetwal błękitny, największe zwierzę na świecie. Zrobiło się bardzo ciemno? To znaczy, że dotarłeś na głębokość tysiąca metrów, do granicy, poza którą nie przenika światło słoneczne. Po trzech tysiącach metrów rozpoczyna się strefa absyalna. Warstwa oceanu z prawie nieruchomą zimną wodą i wieczną ciemnością. Oto drapieżne, żarłoczne paszczękowate, które posiadają narządy świetlne. Ich otwory gębowe i żołądki w zdumiewający sposób się rozciągają, łapiąc zdobycz dwa trzy razy większą od nich samych. A to pradawne ryby z gatunku Bathypterois, hermafrodyty, u których ikra i mlecz dojrzewają równocześnie w ciele jednej ryby. Na głębokości sześciu tysięcy metrów przekraczasz granicę strefy hadalnej, a przy okazji ten termin tłumaczy się jako siedziba zmarłych. Miejscowa fauna przyzwyczajona jest do życia pod niewiarygodnie wysokim ciśnieniem trzech tysięcy kilogramów na centymetr kwadratowy. Może po prostu się zdeformować, jeżeli wyciągnie się ją na powierzchnię oceanu, gdzie ciśnienie jest mniej więcej tysiąc sto razy mniejsze. W końcu dotarłeś do dna Rowu Mariańskiego, na głębokość dziesięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt czterech metrów, poniżej poziomu morza. Tutaj mieszkają bakterie, płaskie ryby, ośmionogi, mutanty, dwumetrowe robaki i inne stworzenia o odrzucającej aparycji. Mają ogromne zęby, obracające się na różne strony oczy i ostre kolce zamiast płetw. Ale oprócz nich możesz się tutaj spotkać z kimś znacznie bardziej przerażającym. Najwyższy czas, żebyś się dowiedział, że w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym roku na dno Rowu Mariańskiego zanurzył się batyskaf Trieste, który miał średnicę około dziewięciu metrów i był wykonany w laboratorium NASA z niezwykle wytrzymałej tytanowo-kobaltowej stali. Na głębokości dziesięć tysięcy dziewięćset piętnastu metrów urządzenie na batyskafie rejestrujące dźwięk zaczęło odtwarzać hałasy przypominające okropny zgrzyt ostrza piły po metalu. W tym samym czasie monitor batyskafu pokazał niewyraźne cienie o długości do szesnastu metrów i sylwetkach przypominających smoki z kilkoma ogonami i głowami. Po kilku godzinach, kiedy batyskaf wyciągnięto na powierzchnię, wszystkich ogarnęło przerażenie. Jego super wytrzymałe stalowe belki były poskręcane i podrapane, a stalowa linia o średnicy dwudziestu centymetrów okazała się częściowo rozerwana.
Analogiczna historia przydarzyła się z niemieckim aparatem naukowo-badawczym Haifisch, kiedy na głębokości siedmiu tysięcy metrów przestał się poruszać. Ekipa włączyła kamerę na podczerwień. Na monitorach od razu pojawił się potwór, podobny do jaszczura, który wbił się w batyskaf zębami i próbował go rozgryźć. Przegonić go się udało dopiero silnym prądem elektrycznym. Co to było? Prehistoryczne stworzenie podobne do stutonowego megalodona z dziesięciocentymetrowymi zębami, czy technologię nieznanej podwodnej cywilizacji? Jak uważacie? My nie wiemy, ale w każdym razie radzimy Ci jak najszybciej wynurzyć się na powierzchnię i nigdy więcej nie wypływać za boje. A czy Wy chcielibyście pogrążyć się w takiej głębinie? Opowiedzcie nam o tym w komentarzach. Tymczasem nie zapomnijcie zostawić lajka pod tym filmikiem i zasubskrybować naszego kanału, żeby nie ominął Was żaden nowy filmik. Cześć!